Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Pan Panów, Król Wieczny. Dokończę parę wątków z ostatniego filmiku. A mianowicie chodzi o to, choćby jakikolwiek człowiek mówił jota w jotę to, co Jezus Chrystus, a nie odprowadzał was do Jezusa Chrystusa, tylko waszą uwagę kierował na siebie, to jest zwodziciel pospolity. Tak samo. Tak to wygląda, że oni muszą dać trochę prawdy, żeby was kupić, żeby was przyciągnąć, czymś zainteresować. Dlatego Chrystus Pan jest tak ważny w naszym życiu, aby Go zaprosić. Podam wam przykład. To jest tak samo, jakbyśmy wzięli 10 litrów mleka we wiadrze, wlali tam kilkanaście kropel atramentu na przykład i zawołali kogoś, żeby zgadł, co to jest. Kto zgadnie? Byśmy zapewne mówili, to jest farba, jakiś płyn. A to jest mleko w 99,99 tam iluś procentach. Dlatego bez Jezusa Chrystusa, idąc za człowiekiem, cieniutko, nic nie będziemy wiedzieć. Dopiero poprzez duchową walkę Chrystus Pan jest nam w stanie pokazać prawdę, obnażyć zło i pokazać prawdę. Dopiero kiedy człowiek podejmuje walkę duchową. Jak walczyć? Co to jest walka duchowa? Walka duchowa jest to świadome wzięcie krzyża. Świadome, dobrowolne. Jest to modlitwa, jest to pokuta, są to posty, jest to wstrzemięźliwość seksualna. Najwięcej demonów podłącza się właśnie poprzez nierząd. Są to największe świństwa. Nie uprawia się seksu. Seks jest do rozmnażania. Nasienie ludzkie jest potrzebne męskie do tego, żeby było silne potomstwo, a nie do wypluwania na lewo i na prawo. Tak to wygląda. Walka z ego. Tak. Bez Chrystusa nie pokonamy ego. Dopiero kiedy wszystko oddajemy Jezusowi Chrystusowi, każdą naszą myśl, cokolwiek by was naszło, taka, siaka czy owaka. Jezu Chryste, Twoje myśli i Twoja wola. To jest najprostsze. Tak to wygląda, kochani. Kontemplacja Słowa Bożego. To też jest bardzo ważne. Żeby samemu kontemplować Słowo Boże. Samemu nie, oczywiście poprzez Ducha Świętego, bo my byśmy sami nic nie rozumieli. Ale dlatego Chrystus tutaj był, żebyśmy byli w stanie, zesłał Ducha Świętego, żebyśmy byli w stanie zrozumieć Słowo Boże. Po to. Dlatego człowiek dopiero po nawróceniu tak naprawdę może być sobą i dowiaduje się, poznaje siebie. Poprzez walkę duchową, poprzez te rzeczy, co mówiłem, poprzez trud i cierpienie człowiek poznaje siebie, jest szlifowany. A właśnie o to chodzi, żeby człowiek był oszlifowany. Tak to wygląda. Tolerancja jest to zło.
Tolerancja to jest zło. Widzimy, co się dzieje z tymi LGBT i tak dalej, z tym całym świństwem. To jest zło. Śladu po nich nie będzie. Tak samo po każdym, kto idzie za człowiekiem, nie będzie śladu. Tak to wygląda. Teraz idą właśnie takie czasy, kochani, że to nie będzie taka krecha, ale to idzie taka gruba krecha. Taka. Dlatego należy przyjąć dobrowolnie i świadomie Ducha Świętego, bo będą pieczęcie z człowieka, że tak powiem, zdjęte i czasze gniewu Bożego wylane. I dlatego człowiek, który podąża za człowiekiem, czyni zło, to z niego będą wychodziły dosłownie demony. I bez Ducha Świętego takie ciało to będzie tylko ciało. Będą wychodziły demony z ziemi, jak i z człowieka, z ludzi. I takie ciała będą rozrywane. Biblia wyraźnie o tym mówi, Słowo Boże. Dlatego tak ważne jest, żeby być cały czas w uważności w Jezusie Chrystusie. Można się schować w sercu Maryi, bądź w jej łonie, bo to jest święte łono. Tak to wygląda. Musicie sami zawalczyć o swoje dusze. No, to znaczy przyjmując Jezusa Chrystusa, bo sami nie dacie rady. Ale sami musicie podjąć tą decyzję w sobie. Odważnie. Dlatego tu jest potrzebna odwaga. Dlatego tu jest potrzebna czystość. Dlatego człowiek jak grzeszy jest ślepy, boi się, żyje w lęku, w strachu. Dlatego czystość jest tak ważna, moralność, wstrzemięźliwość seksualna. Trzeba przestać grzeszyć, żeby oczyścić, to najpierw trzeba przestać brudzić, trzeba przestać grzeszyć. To jak chcemy posprzątać samochód czy mieszkanie, dom, to najpierw przestajemy brudzić, sprzątamy, a nie, że tu zamiatamy, a za siebie wyrzucamy. Tak to wygląda. Przede wszystkim jest ważna pokora wobec Boga i miłość wobec Boga. To jest najważniejsze. Biblia, Słowo Boże tak naprawdę pokazuje nam naturę człowieka. Ona jest tak jak była 2-3 tysiące lat, to człowiek jest taki sam, jego natura. Biblia nam to bardzo wyraźnie pokazuje, pięknie. Nawracajcie się, bo jest naprawdę mało czasu. Jest coraz mniej. Szczerze, podejmujcie walkę duchową właśnie ze swoim ego, ze słabościami. Przestańcie grzeszyć. Nierząd jest bardzo zły, jest straszny. To są najbardziej ohydłe, brzydkie, obślizgłe. To jest samo zło. Nierząd. Trzeba czynić świadomie dobro, ponieważ dobro czynione świadomie gładzi zło, które nie pochodzi od człowieka. Tak, my jesteśmy zwodzeni. Dlatego trzeba świadomie czynić dobro. My z pokolenia na pokolenie tak naprawdę upadamy. Duchowo karlejemy. Tak to wygląda. Jest coraz mniej moralności, czystości. W tych czasach ludzie się niektórzy śmieją, a dziewica, prawiczek, ale to było piękne, to jest czystość duchowa.
Tak to wygląda. Czerpcie ze świętości z Jezusa Chrystusa, bo Jezus Chrystus jest święty. Dlaczego? Przestańcie czerpać wodę z Wisły, z Warszawy, bo możecie czerpać z czystego źródła. W górach krystalicznie czystego. I właśnie o to chodzi. Żeby czerpać z czystego źródła, ze świętości, ze świętej rodziny, z Jezusa Chrystusa, Pana Boga, Ducha Świętego. Dlatego naprawdę nawracajcie się szczerze. Przestańcie grzeszyć. I podejmijcie tą walkę z tymi słabościami, z obżarstwem. Grzechy wiecie, jakie są. Główne, poboczne. Trzeba się do tego po prostu stosować, wypełniać wolę Bożą, być pokornym wobec Boga. Tak to wygląda. Tak naprawdę, gdyby ludzie szczerze kochali Jezusa Chrystusa i wszystko Mu tutaj oddali, to my byśmy żyli w Królestwie Niebieskim. Tak, bo wtedy zapanowałby tutaj nad nami, bo trzeba zapanować, tak jak na początku powiedziałem, nad tymi cielesnościami, nad jedzeniem, seksualnością, nad tym wszystkim trzeba zapanować, ale to Chrystus Pan jest do tego potrzebny, Duch Święty, świętość. I wtedy człowiek brzydzi się grzechu, nie chce. Wie, czym to jest, wie, jakie to jest obrzydliwe, obślizgłe zło. Ale to jest objawione człowiekowi poprzez walkę duchową. Tą, co wymieniłem, posty, pokuta, pokuta, jeszcze raz pokuta, posty, modlitwa gorliwa. W cichości swojego serca szukajcie. W milczeniu jest dużo podpowiedzi. Tam też jest dużo wskazówek dla każdego z was. Taka jest, słuchajcie, Boża moc i majestat, że wystarczy się nawrócić, wszystko dać Jezusowi Chrystusowi. Jezus Chrystus zapanuje nad waszymi myślami, czynami, słowami. Będziecie tylko chcieli wolę Boga wykonywać. Tylko coś takiego będziecie chcieli żyć. Walka duchowa jest piękna, bo walczycie o swoją duszę. Nikt za was nie zawalczy, sami musicie podjąć i zawalczyć o swoją duszę. Sami w tym sensie, że podejmujcie świadomie decyzję i zapraszacie Chrystusa Pana, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, innego nie ma i nigdy nie było. Tak to wygląda. Dziękuję za wasz czas, za uwagę. Zostawiam was z Jezusem Chrystusem, ze świętą rodziną. Bóg zapłać. Zostańcie z Bogiem wszyscy.